No dzień dobry. Wątek sakralny, religijna otoczka na Szkolnej to nieodłączny element egzystencji mieszkańców Belwederu. Bóg, Jezus, Maryja, Matka Boska Przenajświętsza, Duch Święty, Baranek Boży, Jan Paweł drugi i inne tego typu persony Boże. Pokój ich przypomina świątynię. Wszystkie te osobistości na ścianach muszą na co dzień wysłuchiwać wulgaryzmów, kłótni, co podchodzi pod znęcanie się nad istotami świętymi. Choć według mnie im więcej bożych artefaktów typu obrazy, figurki, tym lepiej. Całość nabiera klimatu kościelno-choroszczańskiego. Najczęstszą przyczyną wiary w Boga jest potrzeba poczucia sensu, celu, strach przed śmiercią i chęć pójścia do tak zwanego nieba, paniczny strach przed tym, że po śmierci nic nas nie czeka bądź potępienie. Często można zauważyć u starszych osób nagłe zamiłowanie do kościoła, gdyż będąc większość życia grzesznikami, na starość zaczynają bać się śmierci i wierząc bardziej, myślą, że po odejściu czeka ich inny żywot, lepszy, wieczny.
Jestem męczennikiem. Do śmierci będę, aż zdechnę, bo ja nie umrę, tylko zdechnę.
Wiara daje im poczucie pewności, spokoju. Ludzie nierzadko w potrzebie modlą się o lepsze czasy, bo przecież nie zaszkodzi i gdy nagle im się poprawia sytuacja życiowa, problemy się rozwiązują, to zaczynają wierzyć, że to przez ich modlitwy, a wiara się umacnia. Religia na świecie ma mnóstwo zastosowań, tych złych, ale dobrych też, bo dzięki niej wielu ludzi postępuje zgodnie z zasadami moralnymi. Już pomijając kwestię fanatyzmu, to po prostu duży procent ludzkości musi, chce w coś wierzyć i nie można z tym polemizować. Nie będę się rozwodził na ten temat. Skąd u mieszkańców świętego Belwederu, przybytku Bożego, takie zamiłowanie do chrześcijaństwa? Można dywagować, ale jednoznacznej odpowiedzi nie ma. Na pewno trochę po rodzicach Krzysztof odziedziczył wiarę. W domu ten motyw zawsze się przewijał i obserwując często modlącą się swoją mamę, wiara w nim narastała.
O Panie!
Myślę, że deklarując się publicznie jako zamiłowany katolik,
Ty katolik?
wydaje mu się, że będzie lepiej postrzegany przez ludzi. Nie udaje wiary, ale bardzo hiperbolizuje to, przekolorowywuje, aby wyjść na pobożną, dobrą osobę.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Żyjcie w pokoju, tak jak Bóg wam nakazuje.
On zdaje sobie sprawę z niektórych swoich grzechów, które na przestrzeni życia popełniał, w końcu zna dekalog dziesięciu przykazań Bożych, tak mi się wydaje w każdym razie. I umacniając wiarę w Boga wierzy, że zostanie mu to wszystko wybaczone i w swoich oczach oraz innych ludzi wychodzi na osobę lepszą. Lubi również tłumaczyć niewyjaśnione zjawiska, o których nie ma pojęcia, po prostu Bogiem, co jest typowe u zagorzałych katolików. Jego wywody o Bożym podłożu często bywały memiczne, więc widzowie łapali temat i nasycali go tymi tekstami, jeszcze bardziej narzucając mu boskie kwestie, których nie odmawiał, a że jest łatwowierny, to i pochłania stwierdzenia od osób z otoczenia, że na przykład jest męczennikiem, jakimś Bożym wysłannikiem i tym podobne.
Jestem Chrystusem, Królem.
Nie równam się do Jego, ale wybrał mnie na potem na umęczenie. Tak jak Chrystus miał tą koronę cierniową, takie ja mam na głowie teraz.
Robiąc z siebie męczennika, próbuje wyjść na osobę poszkodowaną, wzbudzić litość, jak i podziw. To jest już gruba jazda i w skali choroszczańskiej zasługuje na wysoką notę osiem na dziesięć.
Panie Jezu, zwracam się do Ciebie, Chryste, Zbawicielu drogi. Nie zabieraj lud polski do Ciebie. Nie zabieraj, proszę Ciebie, Matko Boga, Pana Jezusa. Osłoń swoimi rączkami złotymi. Osłoń, żeby lud zmienił się, żeby naród polski zmienił się i cały świat.
Męczennik jest utożsamiany z kimś, kto cierpi lub zginął w imię swych idei, więc można rozumieć, że mleczny męczennik cierpi teraz w imię swoich dokonań, przekonań, wyimaginowanych oczywiście, no i koncept opiera się na tym, że wszyscy wokół są źli, a on dobry. Typowe w jego przypadku.
Sami widzicie, jaki jestem mę- męczennikiem, tak jak Pan Jezus. Jak Bóg, Pan Jezus. Też wyzywali Jego łotry.
Ale biorąc pod uwagę, że pod kopułą nierówno, to te porównanie się do boskich person może być autentyczne i on naprawdę uważa, że jest jakimś cudownym stworzeniem z niebios. Podatny na zewnętrzne informacje może brać takie aspekty do siebie nad wyraz poważnie.
Maryjo, Panie Jezus, skarż mnie w jednej godzinie dzisiejszej! Proszę Ciebie! Maryjo Przenajświętsza, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
I najważniejsze, święty Krzysztof był męczennikiem, który to w dodatku jest patronem kierowców, więc chyba dalsze wywody na ten temat są zbędne. Do kościoła nie chodzi z lenistwa, a Trójca Święta na drzwiach zatrzymała się w roku dwa tysiące czternastym, co tłumaczy odejściem mamy i że tak ma to zostać. Nazywanie produktów spożywczych bożymi jak chlebek czy też dni jak Niedziela Boża zapisało się w społeczności uniwersum na wieki i zapewne wyniósł tego typu nazewnictwo z domu. Jego wiedza na tematy religijne kuleje i na pewno Biblii nie czytał, często się spotyka z opiniami, że jest fałszywym katolikiem. Na pewno w rzeczywistości nie jest tak religijny, za jakiego się podaje, ale wydaje mi się, że wiara jest w nim dość mocno zakorzeniona. Na pewno jego marzeniem byłoby zostać beatyfikowanym czy napchać bęben w trakcie wieczerzy z Jezusem w towarzystwie dwunastu apostołów. Wspominał, że jako dziecko często uczęszczał do kościoła i był nawet organistą, a gdy widz mu przyniósł klawisze, to nie chciał nawet nic zagrać, bo po prostu nie potrafi. Pieśni religijne fałszuje, już nie wspominając o wydźwięku wstrętnym, a słuchalnym jazgocie.
Panie, Ty na mnie spojrzałeś,
Cały ten niesamowity, boski, edeński, kapłański, konfesyjny, ultraklerykalny, misyjny, majestatyczny, transcendentny wystrój wnętrza pokoju pary prezydenckiej daje im poczucie bezpieczeństwa i wzmacnia ich więź z Bogiem.
Jestem z Bogiem.
Wydaje im się, że skoro wokół jest pełno boskich obrazów, to nie muszą się na przykład zbyt często modlić czy spowiadać, bo sam ten fakt ich mocno uduchawia. No i efekt psychologiczny wywiera wśród publiki, mają za zadanie pokazywać ich w świetle poczciwego, dobrego chrześcijanina, plus aspekt estetyczny. Być może im się to po prostu również podoba wizualnie.
Od babci jego różaniec mam.
Dobra, dziękuję. O.
Różaniec, ale ładny.
I różaniec. O, na szyję. O.
Jestem z Bogiem.
Ojcze nasz. O, truskawki. Ojcze nasz, który nie święci, przyjdź królestwo Twoje. Przy... Ciężko mi to wypowiadać w taki sposób, bo to po prostu dro droga różankowa, chyba, chyba zacznę chyba, chyba chodzić chyba, bo to inaczej nie ma takiego czegoś, bo muszę zmienić życie. Ja tutaj nie, mo nie mogę tutaj mieszkać. Ja nie, mo nie muszę tutaj mieszkać. O, właśnie tak powiem.
Wojciech w porównaniu do niego wydaje się być mniej religijny. Nie obnosi się z tym tak na pokaz, a jego modlitwy, mimo iż komiczne, to wydają się szczere, nawet jeśli próbuje nimi pokazać, jaki to z niego nie jest wierzący.
Przyrzekam się. I Ojcze nasz, który jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj nasze, nasze grzechy i nasze winy. Zdrowaś Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Świecz, wieczny odpoczynek racz, racz i Panie, niech odpoczywają w pokoju. Amen. Pomodl się za nich. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako imię, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego. Zdrowaś Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Właściwie to całe jego podejście do kwestii religijnych wydaje się bardziej autentyczne niż u męczennika po drugiej stronie kanapy. Nie zna modlitw w pełni, więc improwizuje i chwała mu za to.
Panie Boże, Baranku Boży, Pomóż dla Krzysztofa. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad Krzysztofem i ogółem nade mną. Przepraszam za moje ogółem grzechy i dopomóż mi jakoś to wszystko przetrwać. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. Amen.
Często się zwraca do Baranka Bożego. Ciekawe dlaczego. Bywa, że jest utożsamiany z baranem, więc wszystko wydaje się spójne. Na pewno w jego przypadku odziedziczenie wiary po rodzinie ma mniejszy udział, ale również jakiś tam ma. Jego dziadkowie byli wierzący, a często u nich za młodu przesiadywał i może jakieś wzorce załapał. Również nagrzeszył w swoim życiu, a wierząc w Boga, pragnie przebaczenia. Widząc ten motyw u swojego ukochanego przyjaciela, bierze z niego przykład i częściej przemyca to w swoich filmach, aby nie wyjść na, że tak powiem, diabła. A jak wiadomo, diabły wyróżnia się na piekielne, rogate oraz okrutne. Jak i czym się charakteryzuje, to niestety nie wiem. Jeśli macie wiedzę na ten temat, to piszcie.
On jest Boży?
A ty nic.
Diabeł! Piekielny diabeł!
A ty nic.
Ty diablek rogaty!
Opamiętaj się, człowieku!
Nie twoje rogi! Jesteś jak diabeł! Jesteś okrutny diabeł! Ty w Boga wierzysz! W diabła wierzysz już!
Wojtuś ma sentyment do Jana Pawła drugiego. Był nawet w Wadowicach i ma stamtąd kapcie, których chyba jeszcze nie używał do tej pory. Miał też w dawnych latach jakąś styczność z nim, ale nie mogę sobie przypomnieć, o co chodziło. Był na jakimś evencie związanym z Karolem Wojtyłą czy coś ten deseń. Zdecydowanie jest to jego ulubiona postać Boża. Bywa nawet tak, że mu się śni, za co dziękował, że mógł mu się przyśnić, co na pewno umacnia więź z nim, jak i ogólną wiarę.
Papież Święty, Król Świata, że przygotowaliśmy ogółem ucztę. Pamiętam, o kurde, dobrze pamiętam. A syn mało się, kiedy pamięta całe to wszystko, takie jak, jak słoń, słoń, świątynia. No i ogółem jak się ogółem przyśniło się i ten sen, to po prostu wstałem, odwróciłem się, usiadłem i pomodliłem się. I podziękowałem dla papieża, że mógł się dla mnie ogółem przyśnić.
Myślę, że motyw papieski jest również nieodłącznym elementem jego nitotripów, ale ten temat zostawię sobie na kiedy indziej. Jego błogosławieństwa są zwięzłe i konkretne, bez lania wody. Niestety nie widzę korelacji między nim a świętym Wojciechem, chociaż Praga, Czechy, no to czeski film, a tak chyba można określić jego twórczość kinematograficzną, filmową. No i dziękuję za tą wypowiedź.
I po prostu na ten temat chciałem powiedzieć to i ogółem Bóg zapłać, że mogłem to powiedzieć. Bądźcie ludzie szczęśliwi, zawsze uśmiechnięci. Jestem z Bogiem. Do widzenia.